Po miesiącach przygotowań, warsztatów, przejechanych 12 tysiącach kilometrów, 130 godzinach w trasie i setkach nawiązanych znajomości, nadszedł czas na świętowanie. Cel akcji Przewietrz Apteczkę został spełniony i odwiedziliśmy z warsztatami wszystkie województwa w Polsce. Skąd pomysł na kampanię? Inspiracją dla nas stało się pojęcie odpowiedzialnego samoleczenia, czyli świadomego zaangażowania pacjenta w dbanie o własne zdrowie. Po wydaniu raportu pod redakcją profesora doktora habilitowanego Krzysztofa Krajewskiego-Siudy przyszedł czas na podjęcie działań w praktyce. Podczas specjalnie organizowanych warsztatów eksperci naszej fundacji wyjaśniali, jak postępować z lekami przeterminowanymi, co zrobić z tymi niepotrzebnymi z poprzednich terapii, przekazywali dobre praktyki przechowywania leków. Zwracano również uwagę na problem wielolekowości, a uczestnicy otrzymywali wskazówki, jak rozmawiać z lekarzami, żeby uniknąć potencjalnego ryzyka związanego z zażywaniem różnych substancji, które mogą wchodzić ze sobą w interakcję. Po spotkaniach nasi eksperci odpowiadali na pytania i rozwiewali wątpliwości uczestników. Warsztaty były głównie kierowane do seniorów, którzy statystycznie rzecz biorąc przyjmują najwięcej rozmaitych leków. 2 lata działań pozwoliły nam poznać i przeszkolić ponad 1500 seniorów, z którymi podczas blisko 100 godzin warsztatów w 35 ośrodkach porządkowaliśmy domowe apteczki. Każdy z nich otrzymał nasze publikacje, abecadło lekowe czy suplementarz. Rozdaliśmy ich ponad 5000. Przez 2 lata akcja Przewietrz Apteczkę była obecna też na Warszawskich Dniach Promocji Zdrowia, organizowanych na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Podczas warsztatów emitowane były specjalnie stworzone na tę okazję infoanimacje. Wizyty w regionach wzbudzały zainteresowanie mediów, od tych przeznaczonych dla specjalistów po lokalne wydawnictwa. Akcja przeniosła się również do sieci. Materiały edukacyjne publikowane były bezpłatnie na Facebooku i stronie obywatele.zz.pl. 7 infoanimacji na samym YouTube obejrzało ponad 120 tysięcy internautów. Materiały edukacyjne wyświetlono ponad 5 milionów razy, a 200 tysięcy obywateli podjęło interakcję z treściami. Kampanię wsparły autorytety życia publicznego oraz instytucje publiczne. Akcja żyje dalej. Nasze poradniki wciąż można pobrać ze strony internetowej. Kontynuujemy edukację w mediach społecznościowych i jesteśmy gotowi wesprzeć wszelkie inicjatywy w tym zakresie. Do zobaczenia!